Niezła impreza, co? Kolejny pilot, który uważa, że powietrze pokona asfalt. Pokaż mu, kto tu rządzi, a dostaniesz na własność wóz, w którym z nim wygrasz.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mój pojedynek, na który bardzo długo czekałem, w końcu udało mi się go odblokować i w końcu mam nadzieję, że uda nam się wygrać z tym dwupłatowcem, bo jeżeli wygramy, otrzymamy Lamborghini Aventadora, samochód w klasie R3, czyli najszybszy jak do tej pory, ponieważ najszybszy samochód, jaki miałem, to był w klasie S 700. No i czemu mnie odłączyłeś od usługi live? Nie lubię tego. No ale dobrze, no jeżeli nas odłączyło, no to cóż, taki bywa czasami. Ale dobra, przechodzimy do tego pojedynku i miejmy nadzieję, że uda mi się to wygrać. Ja mam taką nadzieję, że uda mi się to wygrać za pierwszym razem. No i że zdobędę w końcu tego Aventadora. Ale mam dla was miłą niespodziankę. Osoby, które mnie tutaj lubią na Facebooku, śledzą mój profil, wiedzą pewnie, o co chodzi. A to jest to wspaniałe Lamborghini. Jeszcze tylko taka mała wiadomość, zmieniłem sobie sterowanie na symulację, ponieważ jakoś lepiej mi się jeździ. A będę musiał włączyć sobie przewijanie, więc tutaj to przewijanie włączymy sobie dopiero w kolejnym wyścigu, ale zaczynamy! No i kto będzie szybszy, samolot czy Lamborghini Aventador? Ten samochód ma bardzo fajny start, dobra muzyka przygrywa, więc miejmy nadzieję, że uda się tego dokonać. Samolot będzie miał pewnie przewagę na starcie. Albo i nie. Wow, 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 wow. Trochę za szybko w te zakręty. Trzeba też uważać, bo jednak ten model symulacyjny już jest inny. A wiem, jakie miałem zmagania z tym Ferrari F40. Mam tylko nadzieję, że nie będzie tutaj podobnie. Nie myślałem, że Lamborghini będzie się takie ślizgać. Że jednak moc jest. I to dobra moc. I dobrze, że mamy możliwość wygrania tego auta. Będzie ciężko to chyba wygrać. Zobaczymy. Aż takiej dużej przewagi samolot nie ma. Ale jednak co Lamborghini to Lamborghini. Mam nadzieję, że pokażę swoją klasę. Tylko żeby tutaj gdzieś zaraz nie wylecieć. Okej, jest, trzyma się drogi, ale nadal pół sekundy aż tracimy. Więc jest to trochę dużo. A mnie wynosi mnie na zakrętach.
Dawaj, jedziesz. Au! Myślałem, że tam będę mógł to ściąć. A jednak nie mogłem. Więc pierwszy ten wyścig, no w ogóle samochód nie skręca. O, wow, wow, wow. Zarzuciło mną, ale jakoś szybko w miarę to opanowałem jeszcze. 0,1 sekunda. I teraz tutaj widzę, że będzie dłuższy maraton. Kurde, no wynosi go, wynosi go na zakrętach to Lamborghini. No zobaczcie, ślizga się i ciężko go opanować, bardzo ciężko. I chyba nie będzie za pierwszym razem. Jednak dupłat już tam jest na horyzoncie, ja popełniłem za dużo błędów. Przynajmniej tak mi się wydaje. Albo... O, jednak się udało. Jednak mamy pierwsze miejsce, jednak mamy Lamborghini Aventadora. Świetnie. Bardzo mi się to podoba, wow. Nie myślałem, nie myślałem. Trochę za bardzo agresywnie jeździłem, ale się udało. A to jest ważne.
Oto twoja zapłata za udział.
No.
Możesz zatrzymać kluczyki do samochodu. Sponsor chce ci go przekazać. Skontaktuję się z tobą, jeśli będę potrzebowała kierowcy na inne pokazy.
No i oto jest ta piękna bestia, Lamborghini Aventador. O, jest w naszym garażu, tak, chcę do niego wsiąść. No i teraz wybierzemy się do warsztatu Daka, ponieważ jest to chyba dobry moment, żeby wam pokazać trochę tuningu, ponieważ mamy już fajne auta. I jak pewnie zobaczyliście, gotówki jest mało, bo tylko tam jest 200 tysięcy, a miałem więcej. Mapa. Jako że mamy blisko, to ja się tutaj jeszcze przyjadę do tego warsztatu. Nie. Gdzie jest warsztat? Tu jest. Okej, warsztat Daka. To ustawimy sobie trasę, przejedziemy się tak na spokojnie Lamborghini. Zobaczymy, co to cacko potrafi tak w spokojnej jeździe. No i będzie zabawa. Będzie zabawa tym samochodem, to jest klasa wyżej. A dlaczego się chcę udać do warsztatu Daka? Ponieważ po pierwsze, że chcę wam przedstawić tuning, jaki tutaj jest i może troszeczkę ulepszyć te Lamborghini, ale wizualnie. Zobaczymy, jaki jest tuning wizualny, bo ja nawet nie wiem, jaki tutaj jest tuning wizualny akurat, czy dla tego auta, czy dla innego też. Więc zobaczymy. Chyba będę musiał jednak zmienić z tego symulacyjnego stylu jazdy.
Za 400 metrów skieruj się na lewo.
Bo te szybsze auta jednak będzie ciężko opanować, bo na razie jeździłem tylko tymi wolnymi i może być ciężko. No ale zobaczymy.
Trzymaj się lewej strony.
Jeżeli nie będzie mi szło, to wtedy zmienię i włączę te powtórki, może tymi powtórkami trochę nadgonię. Bo ten model symulacyjny jazdy jest fajny, bardzo mi się podoba, ale z tymi szybszymi autami może być problem.
Za 100 metrów skręć w prawo. Skręć w prawo.
No i jesteśmy u DK.
Co dziś robimy z twoją furą?
No właśnie. Co dziś robimy? Może na początku pokażę wam ten tuning, o którym tutaj miał być. Więc weźmiemy ulepszenia, bo tak to się nazywa. No i zobaczymy, co my tutaj będziemy mogli zmienić. Na pewno więcej będziemy mogli zmieniać w samochodach tunerskich, takie jak na przykład w tych starszych Mazdach. No ale co tutaj mamy? Możemy zmienić tylko właśnie.
Modyfikacje karoserii mogą poprawić styl i właściwości. Mamy zestawy dla wszystkich, którzy chcą się ścigać.
No zobaczymy, jakie mamy przednie zderzaki. Pewnie nie będzie ich dużo. No właśnie, mamy tylko dwa zderzaki. Jeden seryjny, a drugi to jest od Forzy. Więc nie jest tego dużo i zobaczcie, jak to wygląda. Nie za bardzo. No i tylny spoiler. Mamy tylko jeden taki spoiler, który kosztuje nas 925 kredytów, bo mamy rabat 65%. 65? Dobrze powiedziałem? 63, sorry. Możemy zmieniać opony i felgi, typ opon, szerokość, styl felg. No i tutaj już trochę nam to wkracza na inny poziom, bo felg jest troszeczkę więcej, ale i tak nadal tego nie jest aż tak dużo, jakie są BBS-ki. No zobaczcie, że felgi też wpływają na tutaj na poziom tego auta, bo na przykład tutaj mamy 799, a tam mamy już 800. Więc felgi też wpływają jakoś na osiągi tego auta. Zobaczcie, tutaj już jest 801, tutaj 800, ale zobaczcie, że przy 801 wkracza nam już do klasy R2. A tego jak na razie nie chcemy. Ciekawy jestem, czy jeszcze jakieś... Te mi się zawsze podobały. A, są tylko te. Więc nie. No, więc tak szybko jakoś możemy sobie popatrzeć. Te felgi w ogóle nie pasują do tego auta, ale są w niektórych wersjach są ładne. Nie jest tego... Jest tego trochę, ale nie jest tego za dużo. Jeju, ale okropne felgi. Och. Może do samochodów wyścigowych takie jak Block, może i to by pasowało, ale tutaj na pewno nie pasuje. No i możemy zmieniać części, takie jak układ napędowy, tak, skrzynia biegów, że możemy ten... A, dobra, skrzynia biegów zoptymalizowana na rajdy, trzeba mieć właśnie ten dodatek rajdowy. No tuning taki w miarę podstawowy, to co tutaj mamy.
I to możemy tak zrobić. Natomiast jeżeli ja zmienię samochód, mam nadzieję, że jeszcze nie widzieliście, zmienię na taki samochód bardziej tunerski, który będziemy mogli tuningować, a przynajmniej mam taką nadzieję. Może Mitsubishi Evo, zobaczymy. Mitsubishi Evo chciałbym sobie zobaczyć, jak to wygląda. Jak wygląda tuning dla tego samochodu, bo Mitsubishi to jest taki trochę no, samochód tunerski. Czy mamy coś więcej? Jest już więcej rzeczy. No, jest więcej tego. No, jest to troszeczkę... Nawet daje radę. Nie chcę go w klasie S, więc nie zainstaluję tego. Ale ten zderzak nawet mi się podoba. Spoiler. Spoilery takie sobie bym powiedział, ale zobaczcie, że to i tak nie jest aż tyle opcji, jakie na przykład dawały nam stare Need for Speedy, więc tego nie jest za dużo. Oczywiście jest to jest to jakaś możliwość, ale zobaczcie, że to niewiele, niewiele, to jest bardzo niedużo. No i tak samo tutaj będziemy mogli układ prowadzenia sobie zmieniać, resory, stabilizatory. Jest to jakiś dodatkowy tuning, ale nie jest tego za dużo. A to, co chciałem wam pokazać, to moje nowe samochody i dlatego tutaj się udałem do warsztatu Daka, ponieważ oprócz Lamborghini Aventadora i oprócz tych samochodów, które tutaj zostały przeze mnie znalezione, na przykład tak jak Bugatti w klasie S, BMW M1, Plymouth Hemi Cuda, Aston Martin DB5 i Mercedes-Benz 300. Wow, to jest samochód niezły. Widziałem go. A to są jeszcze takie samochody Lexus LFA, jest jeden, ale to nie jest Lexus, którego zdobyliśmy, bo Lexus, którego zdobyliśmy, jest tutaj. No właśnie, zdobyłem Lexusa LFA kolejnego, na szczęście, czy nieszczęście mógłbym go sprzedać. Właśnie, nasz Lamborghini Aventador oraz dwa samochody, o których wam nie mówiłem, to jest Hennessy Venom GT oraz Pagani Zonda R. Więc jestem już przygotowany do tych najlepszych wyścigów. Lamborghini Aventador w klasie R3, Hennessy Venom w klasie R2, no i Pagani Zonda R w klasie R1. Wow! Będzie się działo. Pokażę wam, jak Pagani Zonda R jeździ, bo ten samochód jest niesamowity. Hennessy Venom GT traci przyczepność, jeździ się nim dosyć ciężko, no ale jednak co moim zdaniem jest to chyba Pagani Zonda R, jest to jeden z najlepszych samochodów pod względem prowadzenia i pod względem prędkości.
No, chyba nawet Bugatti może prześcignąć. Ale nie wiem, nie jestem pewny. Bugatti jakoś tak dobrze mi się nie prowadziło, więc wybrałem Zondę R. No i co? I musimy się gdzieś wybrać. Za daleko pewnie gdzieś nie pojedziemy, bo może dzisiaj wybierzemy się troszeczkę w góry, albo może tutaj się wybierzemy. Jakie my tutaj mamy? Klasa SK. No dobra, to się przejedziemy tutaj, tylko wam szybko pokażę, co się tutaj dzieje. Ale ten samochód ma dźwięk, taka typowa... Ja lubię ten dźwięk nazywać taką typową kosiarką, a dlaczego? Bo on tak, tak wyje fajnie. Bardzo mi się to podoba. Mi się podobają samochody wyjące, ale też i bulgoczące, czyli właśnie te typowo samochody takie muscle cary, gdzie ten bulgot jest niesamowity, ale też i te wyjące, kiedy one po prostu aż wyją, bo mają tam kilka.
Za 200 metrów trzymaj się lewej strony. Trzymaj się lewej strony.
Chociaż nie wiem, czy Pagani ma włożoną turbosprężarkę, chyba musi mieć. I one tak wyją. Taka jak typowa formuła.
Za 400 metrów dojedziesz do celu.
Bardzo mi się to podoba. A my tutaj przejedziemy sobie wyścig. No oczywiście nie tym autem, bo to auto to jest prawdopodobnie na Dariusa już kupione, bo nawet nie będziemy mogli możliwość zasiąść, żeby przejechać jakiś wyścig.
Wygląda na to, że jesteś zdolny praktycznie do wszystkiego. Nie wolno ci wziąć udziału w wyścigu tym samochodem.
A, w klasie S.
Musisz wybrać inny.
Czy stać nas na jakiś samochód? Bo nie chcę znowu tym Lotusem jechać. Mamy tam 200 trochę kasy? Tam 200 tysięcy, wartość garażu już prawie 7 milionów. O, McLaren MP4. Czy nam starczy kasy? Starczy! O, to będzie świetne. O, tak. Jasne. To jest chyba najlepszy odcinek, jaki będzie mógł być, ponieważ samochody, które w tym odcinku wam pokażę, są chyba jedne z lepszych. McLaren MP4 12C, albo jak to woli, McLaren 12C teraz. Hennessy Venom GT, Lamborghini Aventador, no i Pagani Zonda R. Cztery wspaniałe auta, gratka dla każdego fana motoryzacyjnego. A to tylko dzięki wam, bo przejechałem sobie trochę tych wyścigów ulicznych i zdobyłem sporo kasy. Można te wyścigi przejeżdżać kilka razy, więc jak już udało mi się odblokować wyścig za 50 tysięcy, hurra!
Ostrzegam cię. To wyścig dla dorosłych. Nie chcę widzieć, jak płaczesz, kiedy spuszczę ci lanie.
O, ja jestem ciekawy, jak ten McLaren się spisuje. Lubię ten samochód. No, tylko niech on ruszy. Lubię ten samochód, on jest naprawdę bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Miałem go okazję zobaczyć na werwie nieraz. I tylko teraz zobaczyć, jak on się prowadzi tutaj w Forzie. Bo to jest też jakiś tam mały wyznacznik tego, jak on się tutaj prowadzi. I czy będzie nam dobrze służył. Wow. Chyba jednak będę musiał zmienić ten model prowadzenia. Jednak te wyścigi będą teraz troszeczkę trudniejsze. A już jak widzieliście, ostatnim razem nie za bardzo mi szło, bo te samochody wychodzą z tych zakrętów, tak? One po prostu, no, trzeba troszeczkę inaczej jeździć. A jakoś nie za bardzo mi się to widzi. Dobrze, że tutaj mamy 4 okrążenia. Ten model jazdy jest typowo dla takiej zabawy. Kiedy chcemy się zabawić, nie musimy czegoś robić idealnie, tak? I możemy sobie na to pozwolić, bo ja jestem dopiero teraz na 4. pozycji. No, a muszę to wygrać, chcę to wygrać, ponieważ punkty dla mnie są bardzo, bardzo ważne w tym momencie. Bardzo mi na nich zależy. Więc to też miejcie pod uwagę, że ja tym modelem jazdy lubię się bawić właśnie w tych zawodach, kiedy nie nagrywam. Bo kiedy nagrywam, to chcę dobrze coś przejechać, a nie tutaj mieć problemy. Ale zobaczcie, że i tak jakoś nieźle idzie. Myślałem, że będzie gorzej. No, jest nieźle. Może jednak uda mi się to wygrać i nie będę musiał zmieniać. Jedno, co mi się podoba w tym symulacyjnym modelu jazdy, że tutaj kontry naprawdę działają i kiedy skontrujemy i dodamy gazu, to ten samochód bardzo fajnie się prostuje i że możemy to zrobić bez najmniejszego problemu. O, tak jak teraz. Więc to jest na plus, bo tamten w tym normalnym, tak? To jest chyba normalny model jazdy. To te samochody się tak nie zachowują. Czasami ciężko jest, a tutaj no to mi się właśnie podoba w tym, że mamy taką możliwość i że jest to bardzo fajnie zrobione i że możemy sobie podriftować i nie jest to takie trudne, że nawet takim samochodem ten drifting wychodzi i możemy to zrobić. O. I że te samochody bardzo fajnie się prowadzą w tym symulacyjnym modelu jazdy, więc jeżeli ktoś ma możliwość, niech sobie porówna i niech dobierze sobie, który bardziej model mu się podoba. Moim zdaniem ten model symulacyjny jest chyba troszeczkę wolniejszy, ale jeżeli się go dobrze opanuje, to No można i nim chyba niezłe czasy wykręcić. Ale trzeba wolniej w zakręty wchodzić. Przynajmniej mi się tak wydaje. Ale frajda z jazdy w tym symulacyjnym modelu jest większa. Czujemy ten samochód jeszcze lepiej niż na tym normalnym. Jeszcze lepiej mamy większą kontrolę nad nim, bo tak jak mówiłem, jeżeli skontrujemy, to ta kontra wychodzi. A jeżeli nie chcemy czegoś kontrować, jeżeli chcemy się obić o ścianę, tak jak ja teraz, to też możemy to zrobić. Okej, jest nieźle, jak na razie. Mamy to pierwsze miejsce i mam nadzieję, że je dowiozę. Nawet przy muzyce z Horizon Rocks, którego tutaj no nie za bardzo lubię, ale... Wow! Straciłem tylny zderzak, to niedobrze. Dobra, dobra, tutaj ostrożnie. Ja tam słyszę, że ktoś się czai za moim tyłem, a nie bardzo bym chciał, żeby ktoś mnie wyprzedzał. Tylko słyszę, jak ten bulgoc tu jest coraz bliżej. Fuck, postawiło mnie bokiem, ale szybka kontra i jedziemy dalej. Wow, tutaj też mnie stawia bokiem ten samochód. Nie wiem, czy to przez ten symulacyjny model jazdy, czy też nie, ale mamy pierwsze miejsce. I to się liczy. Bardzo mi się to podoba. O!
Zawsze dobrze widzieć żółtodziobów walczących o swoje.
210 punktów zdobywamy do złotej opaski. No już jest trochę. Że chcę pozostać w tym samochodzie? Nie. Ja chcę trochę pojeździć tym Pagani. No i tak samochód będziemy mogli sobie pozmieniać. No. Będzie się działo, będzie się działo. Ciekawy jestem ten ostatni wyścig, który jest z Dariusem. To nie wiem, w jakiej on jest tutaj klasie, ale mam nadzieję, że właśnie jest w R1, bo chciałbym użyć tego to Pagani. O, tutaj mamy zaraz znak rabatowy, więc będziemy mieli 64% rabatu. I świetnie. Dobrze, mapa. Mapo, mapo, gdzie jesteś? Jaki my tutaj mamy wyścig? Klasa A. Jakieś wymagania dokładne? Wymagany wóz lat... To nie. Tego ja na razie nie chcę. Może się wybierzemy tutaj, bo tutaj powinien być Allspice Mega Muscle. A tutaj mamy Nissana, więc przesiądziemy się później na Nissana. Za niedługo.
No i zobaczymy. O, ale tym samochodem to ja będę tutaj szybko będę dojeżdżał na te spotkania.
Za 400 metrów skieruj się na lewo.
Tylko że jedno, co mnie tutaj musi mnie temperować, to zakręty, bo nie chcę nim robić fikołków, ale ten samochód trzyma się po prostu jak przyklejony.
Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się prawej strony.
No dobra, teraz to mnie obróciło, bo po trawie jednak to nie jest jakaś dobra jazda, ale tu gaz, już mamy stówę na liczniku, poniżej pewnie 2 sekund, albo około 2 sekundy.
Za 400 metrów skręć w prawo.
Wow.
Skręć w prawo. Za 400 metrów skręć w prawo.
Gaz. I on już ma prawie 200 na liczniku. Kurde. To jest po prostu monstrum.
Skręć w prawo.
O, coś niesamowitego. Ta bestia to będzie coś. O, mamy kolejny znak rabatowy, z chęcią go rozbiję, więc trochę nadrobię trasę. Okej, bo tutaj widzę właśnie, że gdzieś tam kiedyś przejeżdżaliśmy, a znak nie został rozbity, więc go rozbijemy.
Zawróć, gdy będzie to możliwe.
Tu jest. No i świetnie. Dobra, jedziemy. Jedziemy, jedziemy, bo będzie się działo.
Za 200 metrów skręć w lewo.
Wow.
Skręć w lewo.
Bardzo mi się podoba ta bestia. Jest szybka, nawet bardzo szybka. Chociaż nie wiem, czy Hennessy no, prędkością maksymalną na pewno ma większą, bo Hennessy ma największą chyba prędkość maksymalną, nawet większą niż Bugatti. A raczej nawet bym powiedział, że na pewno. Chociaż nie wiem, czy w tej grze. Bo wiem, że udało mi się tutaj wyciągnąć ponad 400 Hennessy Venomem bez większych problemów na tej długiej autostradzie. Więc na pewno to tak jest. A tutaj jedzie. Ma już 300 na liczniku na tej prostej. No, już będzie miał. Już, no, dawaj, dawaj 300. Jest. No i teraz pytanie, jak on się sprawdza na zakrętach. Jednak hamowanie tym autem to też będzie lekki problem z tym symulacyjnym. Ale jedzie. Ale to jest po prostu bajka, nie samochód. Przyczepność niesamowita. On nie odskakuje na tych nierównościach, które daje nam tutaj droga, a jest po prostu przyklejony. I to jest coś. O, dostaliśmy za darmo 50 tysięcy za prędkość, ale obraca go na tym. Na trawie go obraca i to jest ta rzecz, która no nie jest zbyt dobra, bo jeżeli obróci nas, a najedziemy właśnie na tą trawę, to w tych szybszych samochodach, nawet tutaj w Lamborghini, to wtedy nas obraca, kiedy próbujemy skręcić, bo tracimy przyczepność. Te samochody mają dużą moc no i niestety, kiedy stracą swoją dobrą przyczepność, to nie obraca.
Za 400 metrów dojedziesz do celu.
No, ale prowadzi się tym autem świetnie. Dobra, już się nie zachwycam na temat tego auta, bo nie o to chodzi. Mamy Nissana. Weź udział w zawodach. Nissan GTR.
Ten samochód nie nadaje się do tych zawodów.
Jedziemy. Wow, co to będzie? Co to będzie? Już nie mogę się doczekać pojedynku z Dariusem w tej złotej opasce. No ale mamy jeszcze dopiero tą fioletową, a brakuje nam dosyć dużo tych punktów. No, trzeba robić te wyścigi i robić je jak najszybciej, jak najlepiej. No i zdobywać maksymalną ilość tych punktów.
Nie mogę się doczekać wyścigu z tobą. Wyobrażasz sobie, jak zyskam na popularności, gdy pokonam ulubieńca publiczności? O tak!
No, jeżeli jesteśmy ulubieńcem publiczności, to dziękuję. Dobrze. No bo tak wkradliśmy się trochę chyłkiem. Bardzo mi się to podoba. No a teraz wsiadam do mojego... Ała. Przepraszam, nie chciałem ciebie tak rozbić. Do mojego najlepiej prowadzącego się auta, które uwielbiam pod względem prowadzenia. Które, no jednym słowem po prostu mogę powiedzieć, uwielbiam i chciałbym sam je mieć. Ale nie rozbijaj się! O, nie chcę ciebie rozbijać. Mój mały. I zobaczcie, i to co lubię w tym samochodzie. Hamulec. Nawet nie potrzeba ręcznego, on driftuje. Jeżeli chcemy, to możemy przejechać to idealnie, ale ten samochód daje taką frajdę, że no nie musimy tego robić i że możemy się pokusić właśnie o nawet po wyprzedzanie z zewnętrznej. O, super. Ten samochód też jest wspaniały, Nissan GTR. Dobrze, że mam go w swojej kolekcji. A teraz, później, kiedy tutaj będziemy mieli możliwość, nie hamujesz! To będzie... Będę mógł sobie postawić i kupić trochę samochodów. To wtedy będzie się działo. O je, to prowadzenie to jest bajka. Może nie trzyma się tak wspaniale asfaltu jak Pagani Zonda R, ale za to jazda tym autem i wchodzenie w takie drifty to też jest bajka. Ja się po prostu teraz lekko rozmarzyłem, bo tak, to jest dobry odcinek dla fanów motoryzacyjnych, ponieważ pokazałem w nim trochę samochodów, 4 nowe auta, które są wspaniałe.
No i tylko trzeba to uczcić jakoś. Więc najlepiej by było wygraną w tym wyścigu. A mam taką nadzieję, że tak będzie. O. Wow! Dlatego mówiłem o tych kontrach, że one są dobre, bo możemy skontrować, ale jeżeli za mocno skontrujemy, no to niestety, ale czasami tak się dzieje. Że za mocna kontra i wypadamy w ścianę, ale nie w tą ścianę, tak, którą byśmy chcieli. Ale o, dobrze, że akurat tutaj już ją wyprzedziłem, bo mamy 100% wyścigu. Mamy pierwsze miejsce. No i zdobywamy komplet punktów.
Widzę, że świetnie się bawisz. Nigdy tego nie strać.
No, zabawa jest naprawdę świetna. 210 punktów. A potrzebujemy ich dużo. Nie, dziękuję, nie chcę pozostać w tym aucie w trybie włóczęgi. Natomiast na dzisiaj takie krótkie podsumowanie, to co zobaczyliście, to co jest. To właśnie tak, 4 nowe auta, wspaniałe auta, nie mogę się nimi nacieszyć.
Słuchaj, w Gladstone jest więcej wyścigów, które ci się spodobają.
No, a zobaczymy szczegóły tego, jakie tam mamy dwa. No, bardzo fajnie. Tak szczerze mówiąc, to ja robiłem ten wyścig sobie cały czas, żeby nabić trochę kasy za ten za 50 tysięcy, bardzo fajny. Natomiast tutaj widzę, że mamy już za 52 i za 51 w klasie A. Więc bardzo fajne wyścigi się pokazują właśnie za ładną kasę. Natomiast w kolejnym wyścigu znowu będziemy robić te wyścigi dla opaski. No i miejmy nadzieję, że w końcu dorwiemy Dariusa, a wcześniej będzie jeszcze tutaj ta nasza pani z opaski fioletowej. Tak więc na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. Cześć. Chociaż może nie ciepło, bo jest, kiedy to nagrywam, jest taki upał, że chyba raczej nikt by się nie chciał trzymać ciepło. No, tak więc do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.